Ja.
O kurczę, ale z tyłu to Jorzin z Barzin jest taki.
No z tyłu masz... No ja się masz taki...
Cóż, taka pora roku.
Co zrobisz? Pokaż, na co cię stać! Coś się takiego nowego? Yy, jakąś szmatę?
Jakaś mata. Jakaś mata raz.
O, świetna, świetna!
No dobra, zamieniliśmy się z moim kolegą żółtym na motocykle.
Siema.
Teraz ja jadę na żółtym
A ja jadę też na żółty, tylko tym, czerwonym.
i zobaczymy, jak się jeździ na Suzuki.
Zobaczymy, jak się odpala przede wszystkim. Uwaga, no, proszę bardzo.
No zobaczymy, czy jeszcze w ogóle umie zapalać. Tak jest. Także pierwsze wrażenie jest, jest takie, że jakby kierownica niżej. No zobaczymy, jak, jak to podczas jazdy będzie.
O kurna, wścieklizna jest trochę, muszę powiedzieć.
Generalnie pierwsze co, co czuję, pierwszą różnicę, to dużo niżej osadzona kierownica. Ja mam u siebie podwyższenia. Łopa!
No i byłaby, byłaby kolizja.
A tu trzeba kopać. Nie ma to tamto. I będziemy, będziemy gonić żółtego króliczka.
E, widzę, że mu zgasło, teraz się pomęczy trochę. E, no to niestety czyni mój, motocy mój motocykl niestety zawsze motocyklem przegranym, jeśli chodzi o enduro. To jest to typowa krosówka i niestety e, brak kuźwa rozrusznika jest dramatyczny. Oj, na, naklnie się chłopak, naklnie, napoci.
O, to jest to. Rozrusznik się kłania.
Na pewno mój jest dużo twardszy, dlatego będę musiał w tym roku poprosić jakiegoś mistrza od zawieszeń, żeby, o kurczę, żeby mi tu pomógł. Ale nie, nie jestem pewien, czy, czy ta wariatka się nie trzyma trochę lepiej niż moja ta maszyna. Znaczy pewnie tutaj dużo robi zawieszenie, tak, że jednak ono pracuje lepiej i nie odbija tak, i nie ślizga się mój motor. Ale Raptor, jak widać, daje sobie radę i na, na mojej maszynie.
W motocyklu mojego kolegi jest zawieszenie Öhlinsa, złoty Öhlins tutaj siedzi. Także też jestem bardzo ciekaw. No, lodołamacz, lodołamacz. Jestem strasznie ciekaw, czy dzięki temu zawieszeniu... O, jeszcze przez taką wodę dawno nie jechałem. Aż mi się górą do butów nalewa. Może zbyt mocno przyatakowałem.
No na pewno jest charakterystyka jazdy inna zupełnie. Drze się strasznie. Dźwięk jest zupełnie inny, wiadomo, to dwutakt. O. Nie ma gdzie tu się rozpędzić niestety. W butach mokro już, bo na, naleciało od góry.
Tutaj jest grubo. Ominiemy troszkę tą wodę. O, i znowu.
<laughs> Chyba ucieka.
Ale ładnie odpala. Ćwiarteczka. Dla tych, którzy nie znają mojego kolegi żółtego, ani jego motocykla. O proszę, kamera się przesunęła. Od razu powiem, na czym jadę. Jest to motocykl Suzuki R M Z dwieście pięćdziesiąt na wtrysku. No i dobra, gonimy żółtego.
Motor sympatyczny, wydaje się lżejszy, na pewno niższy, ale to pewnie kwestia ustawienia. Mój jest kobyła trochę za wysoka, chyba właśnie będę musiał go troszeczkę obniżyć. Nie wiem, jak ma Raptor ustawione. No muszę powiedzieć, że przyjemnie się na nim jedzie. Mimo tego, że na razie nie słyszę, jakie mam obroty tak naprawdę, bo ta maszyna jako dwusuwka gdzieś się za... zdecydowanie wyżej niż moja. Eee... No i co? Zawieszenie mięciutkie, u mnie twarde, chyba już o tym mówiłem. Więc będę musiał coś podziałać z tym moim zawieszeniem. Eee, mam często problem przy przekraczaniu kłód, tak? Jak podjadę, żeby go zdusić do dołu, dać gazu i, i wybić, no jest ciężko. Bo jeszcze jak mam trochę prędkości, to zrobić nie ma problemu, ale jak stoję i, i, i ze strzała jest, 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 jest też czasami problem. No kurwa, wariatka jest jednak.
Zniknął mi, zniknął mi mój kolega żółty. Chyba że pojechał inną drogą. Kurczę. Sam nie wiem.
No dobrze, moim właśnie a propos kłód miałem problem, żeby tu przelecieć. Wykopałem doły, nie wiem, czy teraz mi się uda przelecieć, ale spróbujmy. Pięknie poszedł. Jednak zawieszonka. No, czy stanąłem silniczkiem, czy nie?
Wiedziałem, że go tutaj dogonię. No, chwila prawdy. Ale dziwnie.
O tym, co mówiłem. Jeszcze mu zgasa pewno. Już ma dosyć, jak nic. Wiem, co powie. Jak ty sobie dajesz radę tym? No jakoś daję radę, widzicie? Może ktoś też podpowie. E, ciężko pali na sprzęgle, tak? Także trzeba go wyrzucić najlepiej na luz i wtedy pali z pierwszaka. A na sprzęgle troszeczkę ma problemy. Nie wiem, czy to już jest wina sprzęgła.
Nie jest tak łatwo.
W tym momencie bardzo doceniłem rozrusznik.
No to co? Wygląda na tym, że wygląda na to, że u mnie tylko lepszy dźwięk jest. <laughs> O kurde. Głębokawo tu. Kurwa mać. Drogi są strasznie wyślizgane. Ale na szczęście już wjeżdżamy z powrotem na ścieżkę.
Ta. No i dobra. Teraz wracamy każdy na swój i opowiemy, jakie są odczucia.
Wracamy. Dobra. Ja nie wiem, czy ja chcę wracać. <laughs>
<laughs> Dokładnie tak jak powiedział pan Żółty. Mój to mój.
Chyba lepiej mi się nim... Lepiej, nie wiem, czy ja mam niżej kierownicę, czy wyżej, jakoś wygodniej mi tu się jedzie, jeśli chociaż kwestia przyzwyczajenia. Ja jestem mocno przyzwyczajony do swojego motocykla, wiadomo, no przecież jest mój, na nim jeżdżę zazwyczaj. Ale no co, no na pewno skreśla mnie w enduro brak rozrusznika, chociaż ja już jestem powiedzmy nieźle wprawiony, ale czasami jak nie ma siły już, no to, no, no to jest problem.
Wiadomo, jest to też kwestią przyzwyczajenia. Każdy potrzebuje trochę czasu, żeby się przesiąść na inny motocykl i do niego dopasować. A tutaj każdy z nas jechał tylko około kwadransa na motocyklu kolegi.
Pozycja za kierownicą na moim motocyklu znacznie bardziej mi odpowiada. Ła! Ale wiadomo, ja tutaj sobie podniosłem kierownicę. Dzięki temu też łatwiej podrywam koło. Zawieszenie też jest trochę miększe, ale oblodzone. Noga to mi się aż ślizga na podnóżku.
Nie wiem, no fajnie by było, gdyby się pokazało, chociaż tu nie ma miejsca na akumulator. Ale różne ludzie rzeczy robią i jakbym się pewnie uparł, to zrobiłbym z niego enduro. Ach, poszedł, kurna, już nawet do rękawa mi się nalało.
Ożeż ty! No nie spodziewałem się tutaj takiego bagna, ale w butach sucho. Od góry się tylko troszkę wlało.
Niestety. Ale nie sprzedam go, nie oddam, jest kurna mój, jest. Kocham go strasznie. To moją R M Z. Przez nią przede wszystkim jestem też. Zwię się jak się zwię. No, zgubiłem bieg. Czy to było tu? To było tu.
Co mi się tak ślizga ten but na podnóżku? Przecież nie ma mrozu. Zaśmierdziało krowim łajnem.
Także swój to swój oczywiście. Ten przyzwyczajenia, ale jest wiele rzeczy do poprawki, jeśli chodzi o enduro. Dlatego pewnie e, maszyna dawała mi tak ostro e, w palnik. E, no dziwne, żeśmy się tak, znaczy wcześniej się jakoś zamienialiśmy, ale nie robiliśmy takiego tekstu. A to faktycznie ktoś z was prosił, pytał Raptora, jak mu, e, na czym mu lepiej się jeździło, tak? Na, czy na czterosuwie, czy na dwusuwie, więc dlatego się dzisiaj zamieniliśmy tak na trochę dłużej.
No i sprawdzamy, testujemy, tak? Myślę, że jednak dziękuję bardzo, że się <laughs> zamienił. <laughs>
No ale zobaczcie. Nie mogę go dogonić. Ale wiem, gdzie go dogonię. Na belkach oczywiście.
No dobra, co, próbujemy? Chcecie się pośmiać? Proszę bardzo. Zobaczcie, jaki dół wykopał. A, tu kłoda.
O! I poszedł. Kolega żółty.
Przeszedłem! Przeszedłem! A tu już niestety nie przeszedłem, ale może się uda jeszcze. Dałem radę. A też muszę pomyśleć, żeby tą kamerę jednak nie pod daszkiem, tylko może z boku e, kasku, gdzie jednak mnie trochę dezorientuje, jak jadę. E, i robię takiego zeza. <laughs> O! No! No! Żółty, żółty. Tak to nie. No i teraz jest ta akcja, że, że nie chcę. Mam ciepłe ssanie. I zobaczcie, jaka jest akcja.
Wniosek. Wniosek jest taki, że zapewne każdy z nas lepiej się czuje na swoim motocyklu. No i ciekawe, czy pojechał prosto. Pewnie, że pojechał. A to tu miał skręcić. Ale wracając do tematu. Każdemu z pewnością lepiej jeździło się na swoim motocyklu.
Ale przede wszystkim kondycja. W tym roku mam zamiar podgonić z kondycją, ponieważ szybko się męczę, łapy mi, mi szybko wysiadają, dostaję szybko zadyszki. Fajnie byłoby pojechać na jakieś zawody, ale jeśli ta kondycja będzie taka, jaka jest, to o zawodach można zapomnieć, bo przecież fajnie byłoby ukończyć. Wiecie co? Ja tak nie mogę jechać. Coś mi się zrobiło tutaj. Strasznie mi się ślizga but. Nawaliło mi lodu. Muszę to jakimś patykiem chyba wygrzebać.
Rzucę mu na luz. Rzucę mu na luz, dam się postanie i z pierwszego. Także tak, raz mówiąc, no takiego ga-, ganiania po e, terenie takim jak tutaj, no zdecydowanie e, beta lepiej się zachowuje. E, zawieszenie dużo większe musi być niestety. Wiadomo, że twarde to jest krosuwa, ustawienia są standardowe pewnie, e, twarde na, na, na tor. Muszę je po prostu zmienić, on musi być większy ten motocykl. Nie wiem, czy kapkę nie niszczy, ale kapeczkę. Eee, no i co? No i kurna kwestia rozrusznika, którego pewnie się nie da tu wymyślić, bo nie słyszałem o czymś takim, żeby wymyślali takie rzeczy do krosówek, ale to zresztą nie ma miejsca, jak widzicie, nigdzie. Jest trysk. Chociaż może tu... Nie! Wymyślam kłopoty.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
We are heroes tonight.
To!
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Uj! Kurwa mać! Pokaż, na co cię stać!
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Korzystając e, z okazji, chcieliśmy pozdrowić <laughs> ziomeczków z dziewięć sześć.
Tak jest.
Tak jest. Cienkiego też.
Siema cienki.
Grzyba. No i wszystkich was, co oglądacie, tak?
Możecie nam tylko pozazdrościć. A ty cienki, patrz i ucz się, jak się wjeżdża do wody.
<laughs> Tak jest, tak jest. <laughs> O.
A nie jakieś pitu pitu.
Pitu, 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 pitu. Jedziesz, jedziesz na wtor, jedziesz! Dobrze go, dobrze gryź go. Pięknie. Dobra, którą majkę?
Idę szukać kamery.
Dobra.